The time of the year now, you got people falling in love. It brings you good cheer now when that mistletoe is above. Can hear Santa driving the sleigh, or was it the Grinch and he got away? Kevin's alone, not acting afraid. Never get a white Christmas, but today. Snowflakes falling down, it's Christmas time. But you're not here right now to put up the lights. The candles on the mantel, they don't flicker like they used to with the snowflakes falling down. It's not Christmas time without you. No, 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 no.
It's been a few years now, and this cold town's not quite the same. I wish you were here now, by the fire, stoking the flame. Can hear Santa driving the sleigh, or was it the Grinch and he got away? Kevin's alone, not acting afraid, waiting for a white Christmas, and today snowflakes falling down, it's Christmas time. But you're not here right now to put up the lights. The candles on the mantel, they don't flicker like they used to with the snowflakes falling down. It's not Christmas time without you.
No, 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 it don't feel right without you.
No, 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 it don't feel right without you.
No hejka, słuchajcie, odzywam się już do was troszkę później, jest lekko po godzinie 14, prawie 14:30 w sumie. Stwierdziłem, że jeszcze dla was nagram, powiem co i jak, słuchajcie, zjadłem obiadek, był pyszniutki, słuchajcie, ta zupa kalafiorowa, która była z tej paczuszki, była taka dobra, słuchajcie. Fakt faktem był tam por, którego ja nie lubię, ale on gdzieś się tam rozpuścił w tej zupie, jego nie. No i wyszło na to, że tej zupy znowu jest za dużo i ja nie mogę tyle zupy gotować, bo wyszło na to, że mam tą zupę znowu na 3 dni, a jutro już może być niedobra. Więc stwierdziłem, że dzisiaj jak wrócę z pracy, czyli o tej godzinie, wiecie, 24, jak skończę pracę, no to odgrzeję sobie zupę, słuchajcie, i sobie zjem zupę do komputera, jak będę właśnie montować tego vlogmasa. Słuchajcie, w planach dzisiaj było, żebym nagrał właśnie dla was film, który ma się pojawić 23, przepraszam, 24 grudnia, ale słuchajcie, cały czas mi tu wiercili w tym domu, no. I akurat ktoś teraz dzwoni, akurat dzwonią z pracy, więc dajcie mi chwilę. Już jestem, słuchajcie, dzwonili. Arek, gdzie ty jesteś? Czemu cię jeszcze w pracy nie ma? Co to ma być? Szybko do pracy, chodź szybko. Ja mówię, no, mam na 15:30, a nie na 14:30. I to ich mam, słuchajcie. <laughs> Więc słuchajcie, jeżeli chodzi o zupkę, to taka była. No i właśnie, wracając do tego nagrania, chciałam dzisiaj dla was nagrać, słuchajcie, właśnie ten film na 24, ale co? Wiercili mi tutaj, nie wiem czy na dole, czy obok, nie wiem, gdzieś mi tutaj wiercili w tym bloku i nie mogłem, nie miałem jak dla was nagrywać. No i o 14:20 skończyli, no ale stwierdziłem, że w 10 minut nie nagram. Scenariusz mam zrobiony, słuchajcie, więc w sumie myślę sobie, że jutro, mam nadzieję, że nie będą wiercić. I jutro z rana po prostu siądę dziś sobie elegancko na kanapie, sobie właśnie pogadam o tych prezentach. Martwię się, kiedy ja to będę miał czas, by zmontować, bo właśnie nie będę miał czasu. I to mnie przeraża, więc ja prawdopodobnie po prostu montaż będzie taki brzydki, w sumie taki, że ja po prostu to nagram i wam wrzucę praktycznie surowy materiał, bo nie będę miał kiedy jakby nad tym posiedzieć, albo posiedzę chociaż nad tym, nie wiem, z pół godzinki, tak żeby, wiecie, nie przeholować, bo jutro idę, słuchajcie, do pracy na 12 do 20 i o tej 20 lecę do drugiej pracy i tam idę na 5 godzin do pierwszej. Więc idę tam do pierwszej, słuchajcie. O pierwszej wracam, no i mam nadzieję, że plus minus ta pół godziny, 40 minut montażu będzie z tego vloga, znaczy vloga, no tego filmu. No i zmontuję go i wrzucę na YouTube'a i pójdę spać, ponieważ na 8 rano mam 24 grudnia do pracy, słuchajcie, więc ja jestem ciągle, ciągle w pracy, ciągle chłop pracuje, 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 a mało zarabia, no. No jak to się dzieje? Ja nie wiem, ja po prostu nie wiem, słuchajcie, ale no tak jakoś się dzieje.
Więc no dobrze, ja się zbieram, biorę swoje manatki i idę, bo idę piechutko do pracy, słuchajcie, więc no takie tam 50 minut potrzebuję na dojście, więc no troszkę będę sobie dzisiaj spacerował, a wieczorkiem mam nadzieję, że poproszę moją szefową, żeby mnie odwiozła po prostu do domu, bo wiecie, o 24 tak wracać po ciemku tymi moimi drogami to jest trochę niebezpiecznie, bo jest moment, kiedy no faktycznie jest widno, jest światło i tak dalej, a potem robi się przez chwilę tak ciemno, jak w lesie, wam powiem. Więc no mam nadzieję, że szefowa mnie odwiezie do domu. Znaczy no będę ją bardzo ładnie prosił. <laughs> Dobra, ja się z wami żegnam i widzę się z wami już pewnie wieczorem, jak już wrócę do domu. Więc odezwę się do was już później. Hejka, słuchajcie, odzywam się już do was bardzo późno, słuchajcie, bo w sumie powiem wam tak. Zmontowałam tego vlogmasa, właśnie nie do końca, bo w sumie muzyki nie dodałam, więc jakby, no nie do końca, ale jest, słuchajcie, zmontowany, jeżeli chodzi o cięcia i tak dalej. I stwierdziłem, że dogram wam, słuchajcie, jakby końcówkę tego vlogmasa. No i tak sobie, wiecie, przychodzę do tej kuchni, patrzę i mówię, ty, a to ubranie to już chyba tu z tydzień leżą. I sobie myślę, no dobra, wezmę się w końcu za to, słuchajcie. No bo no, jakby brakuje mi czasu w ciągu dnia. Znaczy, teraz przez jakby okres vlogmasu, bo wiecie, no ja zawsze przeważnie staram się wszystko ogarniać, nadrabiać wszystko do przodu, wiecie, jak jest pranie, zrobiło się, zaraz wysuszyć, zaraz chować, żeby mieć spokój, nie było bałaganu. No ale teraz, jak są vlogmasy, słuchajcie, no to ja wracam do domu i zamiast o tej północy, wiecie, ogarnąć tu, no to nie, Arek idzie montować vlogmasa, Arek idzie tam, to po prostu czas mi tak ucieka, słuchajcie, no i jest, słuchajcie, jak jest, ale nieważne. Mam nadzieję, że wiecie, skończy się okres vlogmasów, skończy się okres świąt i będę już sobie, słuchajcie, spokojnie, normalnie żył. Z jednej strony smutno mi, że wiecie, vlogmasy się kończą, z drugiej, kurczę, był ten okres vlogmasów i w sumie Arek, starczy już, słuchaj, nagrałeś. Nie ukrywam, słuchajcie, że takie filmy będą na moim kanale, właśnie takie Takiej, że nagram wam jeden cały mój dzień, załóżmy, jak będzie jakiś tam ciekawy, czy po prostu będę miał ochotę wziąć aparat i do was ponagrywać i coś takiego oczywiście w przyszłym roku planuję. No teraz większe warunki, wiecie, mieszkam sam i tak dalej, więc no wszystko, słuchajcie, idzie do przodu. Oj, cały czas myślę nad tym kanałem, cały czas się zastanawiam, co dodać, co zmienić, jak zmienić, w jaki sposób to ogarnąć. Po prostu jest dużo pracy związanego z kanałem, a tak mało czasu. No, ale słuchajcie, będę się starać, żeby tego czasu było trochę więcej. No, po świętach mam nadzieję, że trochę czasu znajdę. Fakt faktem, no idę do tej drugiej pracy, ale słuchajcie, może się gdzieś tam uda znaleźć trochę więcej czasu, żeby poogarniać. Stwierdziłem, że trochę inaczej nagram, słuchajcie, odcinek z ETS-a, który pojawi się w niedzielę. Będzie on... No właśnie, kurczę, nie wiem, czy w ogóle się pojawi, z tym jest problem, słuchajcie, bo chciałam, żeby było takie wydanie świąteczne, ale z drugiej strony, słuchajcie, no ja nie mam kiedy go <laughs> nagrać i to jest przykre. Wiem, że tego 25 rano, potem montaż, render. Zobaczymy, słuchajcie, no jakoś, słuchajcie, to wymyślę. Jutro rano, słuchajcie, jutro nie będzie właśnie typowego vlogmasa, więc typowy vlogmas dopiero będzie z 24 i 25, więc tam będą takie typowe vlogmasy z tych dwóch dni. Tak, bo tylko te dwa dni jakby mi zostały. 23 nie będzie, znaczy inaczej, no będzie zastąpione po prostu pomysłami na prezenty, które miały zostać nagrane, słuchajcie, dzisiaj, no ale pan wiercił cały dzień, więc no dupa z tego wyszła. Mam tylko nadzieję, że jutro się nie powtórzy ta sytuacja, bo już wtedy nie wiem, kiedy ja to nagram. Może tak jak teraz, ciemno, głucho, cicho i tak dalej. No wolałbym mimo wszystko w ciągu dnia przy świetle, wiecie, normalnym i tak dalej, w fajnej jakości to nagrać. Bo nie ukrywam, że ten film chciałbym, żeby on był też, no wiecie, na lata w sumie, bo no przyda się taki film, myślę, że się przyda. Ja też dużo rzeczy jakby szukam na YouTubie, czytam, słucham, oglądam i tak dalej, więc myślę, że taki film jak najbardziej się przyda, a ja w końcu będę mógł zacząć pakować te wszystkie prezenty, słuchajcie, bo ich jest tu strasznie dużo. Więc to to. Czy coś jeszcze, słuchajcie? Chyba nie. No właśnie, jutro. Dzisiaj zrobiłam, słuchajcie, scenariusz do tego filmu, więc jakby mam przygotowane, co chciałbym omówić, co chciałbym powiedzieć. I jedna rzecz mnie martwi, że nie mam kiedy go zmontować, słuchajcie, bo ja jutro idę do pracy na 12:30, 12:30, słuchajcie, do 20 i wtedy lecę do drugiej pracy od 20 do 1. No i powiem wam, że może być ciężko, kiedy go zmontować. Ja wrócę o tej pierwszej w nocy, a najgorzej, że słuchajcie, w Wigilię 24 idę na... No właśnie nie wiem na którą, na 8:30 czy na 8 do pracy? W sumie już teraz nie wiem. Będę musiał to, słuchajcie, dokładnie w pracy sprawdzić, ale zobaczę u mnie w telefonie, bo też mam jakby Grafik na grudzień. Może nie w takiej dokładnej okazałości, ale... A nie, na 7:30 ja mam łocie, piorun, kaczka. Poważka? Na 7:30? O, goddammit. Masakra, słuchajcie. Jesus Christ. Hu, hu. No właśnie, no i tu jest taki problem w sumie, że nie wiem, kiedy go zmontować, nie wiem jakby kiedy na nim podziałać, zadziałać i martwi mnie to. Mógłbym poprosić osobę, która by mi pomogła, ale chyba nie mam na co liczyć, więc muszę niestety liczyć na siebie. Dlatego, słuchajcie, montuję, znaczy dokończam w sumie tego vlogmasa, renderuję i go wrzucam, no i nie wiem, ustawię budzik, słuchajcie, na 8:30. Może zrobię tak, że o 9:00. I kurde, ja nie wiem, co ja mam zrobić, słuchajcie. To mnie przeraża, bo... No to będzie ciężki dzień. No bo nagranie go, przygotowanie i nagranie go, no to będzie... Nagranie to jest, no myślę, że z pół godziny na pewno. Chciałabym dać różne przebitki jeszcze, bo chciałabym, żeby to tak trochę lepiej wyglądało, więc no strzelam, że gdzieś no z półtorej godziny mi to zajmie. No to załóżmy, że wstanę o tej 8. <laughs> Kurde, 8:30. Przeraża mnie to. O 8:30 bym wstał. Gorzej, że nie mam pomysłu na obiad, znaczy no mógłbym zrobić, słuchajcie, mam gotowe warzywa, które w sumie mam je ugotować, gotuje się je 5 minut i tyle, więc no, że coś nad tym pomyślę. No ale kurde, nie wiem, po prostu słuchajcie, no ja nie wiem, co ja mam zrobić. 8:30, o 9:00 jakby będę w stanie chyba nagrywać, jak wstanę o 8:30, 9:00. Ogarnę się, to jest 9:00, słuchajcie. Nagram to jest półtorej godziny, to jest 11:30. Ugotowanie tego to jest, no załóżmy obiad zjem o 11:00, żeby już było wcześniej. No i w sumie mam godzinę na montaż. Ale ja wiem, jak to finalnie wychodzi, wiem jak takie filmy wyglądają. I wiem, że to nie jest takie hop siup tralala. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Gorzej właśnie będzie z muzyką, bo mimo wszystko będę chciał tam pójść w muzykę, żeby była nielicencjonowana, czyli wiecie, pełna praw od praw autorskich. Więc no z tym jest zawsze, słuchajcie, problem i nie mam pomysłu, co by tutaj zrobić, który będzie trwał no 20 minut. Nie ukrywam, że dziś ten film może trwać około tam 20 minut, 25 może nawet 30 maksymalnie. No i tutaj znalezienie muzyki, do której YouTube się nie doczepi, bo nie ukrywam, do Vlogmasa, do każdego filmu YouTube się doczepia, praktycznie. Może do 3 się nie doczepił, a do reszty się doczepił, no ale jakby ciężko znaleźć na YouTubie no copyright music, Christmas music i te sprawy, ponieważ no jest to trudne, żeby jeszcze było fajne. Więc no z tym jest jakby powiedzieć największy, największy problem.
Więc zobaczymy, słuchajcie, jak to wszystko wyjdzie. No tak jak mówię, no muszę wstać wcześniej w sumie. Kurde. A dzisiaj, słuchajcie, w pracy dałam 100% siebie. Zapieprzałem, no po prostu, oh. Robiłam wszystko, co mogłam, żeby wiecie, jak najwięcej zrobić. A powiem wam, że no, czuję się zmęczony po dzisiejszym dniu. I teraz właśnie zasiadam, dokończę tego vloga. Spanko i zobaczymy, jak to jutro, że się ogarnę. Na szczęście jutro jadę samochodem, więc w sumie mogę wyjechać gdzieś tam, wiecie, za 20. Znaczy 12:10 to jest maksymalnie, kiedy mogłem wyjechać, no gdzieś tam koło 12. Bo właśnie jadę tym samochodem, bo i tak potem jadę do tej drugiej pracy, to muszę trochę dojechać i tak dalej, więc no auto się przyda, słuchajcie. Więc w sumie od 12 jestem w pracy, nie mam je w domu do pierwszej, nie? To jest przykre, słuchajcie, że ja ciągle pracuję. <laughs> Ale co zrobić, słuchajcie. Dobrze, ja lecę montować tego vloga, dokończać go i my się widzimy już w kolejnym vlogu. W sumie mam nadzieję, że jak wszystko wypali, no to widzimy się kolejnego dnia. Ale no tak jak mówię, ten film z pomysłami na prezenty wleci już z samego rana. Postaram się, żeby godzina, no myślę, że godzina 9 powinien się pojawić. Myślę, że o 9 byłoby całkiem spoko, jakby się pojawił. No i wtedy kolejny vlogmas wlatuje, słuchajcie, 26? Chyba tak, jak 25 zmontuję vlogmasa wieczorem, to pojawia się 26. Ale słuchajcie, zobaczymy, jak to wyjdzie, bo gadałam z rodzicami i mówię: mamo, słuchaj, tego 24 to ty się nie spinaj, nie rób jakichś wykwintnych jedzeń i tak dalej, ponieważ tego 24 to tylko ja będę, tak? No, żeby wam przykro nie było i żeby nie było tak, że ja sam spędzam święta, bo rodzice sami, no to powiedziałam im, że po prostu tego 24 do nich przyjdę oczywiście, tam koło, wiecie, 17. Posiedzimy z 2 godzinki, pogadamy, pośmiejemy się, pojemy i w sumie tyle. W sumie tyle, a dopiero taką prawdziwą wigilię sobie zrobimy, słuchajcie, w sobotę, gdzieś tam koło też 16, chyba do rodziców wtedy wpadnę na obiad po prostu i tyle, słuchajcie. Jakby wpadnę, no właśnie nie, bo nie mają obiad bardzo wcześnie, ale pogadam może z nimi, że na 14 zróbmy obiad i ja z rana coś tam podziałam jeszcze, nie? Dobrze, nie przedłużam, lecę montować, więc widzimy się już w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!